Cześć, tu Mamikr.
I Lidia?
Dzisiaj zagramy sobie w Marvel United. Walczymy z Red Skullem. Ja mam Antymena, Lidka ma pszczółkę. Nie ma kółko wokół planszy, tylko jest taki prostokąt, ale on się i tak będzie poruszał w koło. Trzy karty na ręce, a on zaczyna, czyli tak, on jedzie zaraz i dokładamy po dwóch złoczyńców tam, gdzie on jest.
Ja włożę.
Tak, i na sąsiednie ty masz jedną i tu nam jedną, czyli wszędzie nam weszło.
Mhm. Złoczyńca, tak?
Złoczyńcy tak czerwonego. Kto jedzie pierwszy?
Ty.
Ja, dobra. Cyk. I ja jadę pierwszy, czyli pierwszy. Dobra. Ja może sobie zrobię coś takiego, że zagram tą kartę, czyli raz się poruszę tu i zrobię sobie akcję heroiczną, to może to sobie zrobię.
Ja mam trzy karty na ręce, jedną dobieram i zrobię to.
To.
Czyli te heroiczne dwa ruch, ruchy, czyli ruch i trzy te heroiczne zdolności.
Tak, czyli masz jeden ruch i, i tak, no albo najpierw trzy heroiczne, a później ruch, jak chcesz.
Właśnie, może tak faktycznie.
Tak.
Czyli ściągamy tę kartę.
Czyli od razu ściągasz, dokładnie ona odpada.
I odkładam.
Mamy czachę.
I teraz mogę zrobić dopiero ruch.
I teraz ruch robisz dokładnie. Z racji tego, że on się trzy razy porusza, ja, ja teraz pojadę, yy, będę miał dwie akcje od Lidki plus ruch. Plus ruch, w sensie, że ja zagram ruch. Dobra, teraz tak, mam dwie akcje heroiczne od Lidki, czyli ściągam sobie też od razu to.
Czacha idzie tutaj.
Czacha idzie tam, dokładnie, to może sobie wziąć i ja sobie przeskoczę może do niego.
Okej.
Dobra, mamy trzy akcje jego. Ta jedna zostanie i teraz on jedzie, tak? On ma coś takiego jak zero bam. U, jak ma zero bam, no to zadaje obrażenie wszystkim bohaterom w tej lokalizacji, czyli ja dostaję jednego bama, czyli jedną kartę odrzucam z ręki.
Mhm.
Yy, dobra, to plus yy, dwa na strachu. No i to by było wszystko jego, co, co wymyśliłby w tej rundzie. Yy, ten aktywuje B A M, ten aktywuje B A M, ale nas tam nie ma, także nie dzielitka.
Dobra, mam trzy karty, dobieram kartę. I ja może zrobię to.
To, czyli masz dwa ruchy i uderzenie.
Czyli dwa ruchy.
Albo uderzenie i dwa ruchy.
E, tak, ja najpierw zrobię uderzenie, czyli tutaj zdejmuję
Złoczyńcy.
złoczyńcę i robię dwa ruchy.
Zbira.
Raz, dwa, żeby uciec trochę.
Dobra.
I to wszystko.
I teraz tak, ja zaczynam w tej lokacji, czyli dostaję jeden żeton kryzysu, dasz mi ten wykrzyknik.
Tak, proszę bardzo.
On później coś będzie znaczył. Mam dwie karty, dobieram jedną, bo dostałem jedno obrażenie.
Mhm.
I co mam? Ruch i atak, tak? Dobra, ja sobie dołożę to, czyli mam tak. Dwa uderzenia. Powiedzmy, że temu zadamy dwa uderzenia.
Mhm.
Cyk. Mamy jeden ruch.
Bo to jest pomocnik y, tego
Tak. Mamy jeden ruch.
Red Skulla.
Powiedzmy, że sobie tutaj i uwolnię jednego gościa.
Cywila.
Cywila. Gwiazdkę i uderzenie masz.
Dobra. Ja dobieram sobie czwartą kartę. No ja atak, w atak idę.
Atak idzie Lidka, dobra. Czyli ma tak, dwa razy atak i raz heroiczny. Czyli możesz dwóch zbirów, albo jego
Od razu atakuję za, za dwa.
za dwa. Mhm.
I co mogę jeszcze? Cywila, tak?
I cywila uwolnić.
Okej, to uwalniam cywila.
Nie, cywil tu idzie.
Ej, sorry. Faktycznie.
Dobra, to, to odpada wszystko. To się przesuwa. Jedzie ten gościu. Ten gościu ma zero. Odrzuć wszystkie, y, wszystkich cywili z lokacji z bohaterami. I to jest, czyli nie ma żadnego.
Czyli tu, a, tu, ale czyli nic. Mhm.
Za każdy z tych otrzyma jedno obrażenie. Przesuń znacznik łotra o torze o ile, o jeden za każdego odrzuconego w ten sposób. Czyli żaden nam się nie odrzucił, czyli nic się nie dzieje.
Okej, no super.
E, tak, ja mam te dwie karty plus jedna. Nie było efektu B A M, czyli jedziemy my. Ja mam dwa razy uderzenie, czyli tak, dodam sobie uderzenie i tutaj zrobimy za dwa uderzenie.
Mhm.
Dobra, teraz
Koniec, teraz ja dobieram kartę.
masz jedno uderzenie ode mnie.
Yy, tak, jedno uderzenie i się porusza. Czyli jedno uderzenie tutaj zrobimy.
Tak, ją zabiliśmy.
Dokładnie. I czaszka idzie tutaj.
Dawaj się to tam odłóż na bok.
Okej. E, drugie jeszcze mogę, nie?
I tak, możesz tego.
Zabiję sobie tego złoczyńcę.
Tak, i masz jeden ruch jeszcze, nie?
I jeszcze się poruszam, uciekam tutaj.
To, dobra.
I wszystko.
Ja dobieram kartę na rękę i sobie co wymyślę.
Ale utrudnienia, nie? Masz tylko trzy karty.
Tak, ja mam trzy.
Mniejszy wybór.
Tu, tu, tu. I mam ruch i coś tam.
Mhm.
I uderzenia. Czyli powiedzmy, że ja bym sobie zrobił tego jokera. Czyli ja pójdę ruch tu. Za dwa uderzę.
I ciach. I mamy już zrobione, odblokowane, nie?
I ciach, tu nam się odblokuje, tak? I za drugiego jokera może sobie uratuję tego cywila.
Cywila. Mhm.
Cyk. To nam się odblokowało, czyli teraz złoczyńca będzie co dwa, dwie nasze karty się poruszał, ale to spada. Pyk. I taki był jego ruch. Teraz tak, jest efekt B A M, czyli tak, raz się porusza tu.
Mhm.
Jest efekt B A M, jest tylko na tego, ale nic się nie dzieje. Tutaj dostajemy dwa z efektu B A M.
I co? I dokłada cywila, tak?
Ja mam cywile dwa.
Dwa. Czyli jednego tu dokłada, później zatłoczenie, czyli dostajemy jedną bęckę, jednego tu i jednego tu.
Mhm. Okej.
I teraz Lidka jedzie.
Dobra, znowu dobieram sobie kartę.
Masz dwa jokery.
Dwa jokery. To ja może... Tak, zrobię to. Połóż mi to.
Czyli tak, masz dwa jokery i gwiazdkę. Czyli możesz...
I ja zrobię całą tą kartę.
Dobra.
Hop. Ale bez sensu teraz czachę, nie? Zdejmować.
Mhm.
To w sumie nie, to nie robię tego. No to uratuję może dwóch cywili i tego złodzieja.
No.
Zabiję. Mogę tak, nie?
Tak, masz trzy akcje.
Opa, opa. Dobra. I wszystko.
I ja teraz sobie dobieram jedną kartę. Co tam mam? Heroiczny czyn i...
Bo co dwie karty musimy odblokować, nie?
Tak. Dobra, ja zagrywam to. Tu mam tak, że mogę podmienić kartę z osi fabuły i od razu ją zagrać, czyli zagrywam to.
O!
Czyli mam tak, raz uratuję tego cywila.
Mhm.
Pyk. Tu raz się przesunę i raz uratuję tego cywila.
Cywila kolejnego.
I jak tu zakończę, mogę przesunąć dwóch dowolną lokację, czyli powiedzmy, że przerzucę tam do Lidki.
O, dzięki.
Pyk, pyk, żeby tu było pusto. I co dwa on teraz się rusza. Czyli tak to spada. On jedzie tak, dwa razy idzie. Raz, dwa jest efekt B A M, czyli dostaję tutaj dwa.
Mhm.
Tam wchodzą dwóch tych, czyli wchodzi, wchodzi jeden złodziej, jeden obok i jeden tam do góry do ciebie.
Nie, tutaj jeden tylko może wejść. Cywil czy złodziej?
Już ci daję.
Okej, dzięki.
Ok, ok. No i teraz Lidka jedzie.
Dobieram kartę. Co, musimy szybko, kurczę, spełnić ten warunek.
Tak, cywilów najlepiej pozbierać.
Mhm.
Masz dwa jokery ode mnie, czyli jednego cywila i moż, możesz się przesunąć tak.
Zrobię może... Tak, to zrobię. Czyli tak, jeden, jednego przesuwam się na dół, drugiego
Jednego, ok. Mhm. Drugiego, ok.
i mogę jeszcze tutaj
Odblokowuje nam się ta karta i możemy już, możemy już atakować tego albo Red Skulla, kogo chcesz.
i tutaj jeszcze daję pięść. Aha, no to może Red Skulla.
Tak, Red Skulla już, czyli zaraz go atakujesz, tak?
Tak.
Dobra, i to była twoja akcja, teraz ja.
Ile on ma żyć?
Yy, jeszcze trzy.
No to jesteśmy w stanie to zrobić.
Ja zrobię tak, że raz się przesunę, drugi raz bym się przesunął i tam bym go uderzył. Raz, dwa i go uderzę.
Okej.
Pyk, ok.
Co, idziemy w atak tylko, nie?
Idziemy w atak teraz już ostro. Ale on teraz jedzie i on teraz ma tak, za dwa się ucieka.
Okej.
Raz, dwa, efekt, efekt B A M dostaje tu.
Wystraszył się nas.
Tu dostaje efekt dwa, zadaj dwa obrażenia każdemu bohaterowi w tej lokacji. Dowolny bohater może otrzymać dwa kryzysu. Daj mi dwa kryzysu.
To jest to, tak?
Tak, no najwyżej ja dosyć mocno dostanę, jak wyjdzie kryzys.
To co, to będziesz miał jedną kartę tylko na ręce?
Nie, na razie, na razie jest tak, że kryzysy zbieram. Tu i obok też po jednym.
Okej.
Pyk, pyk. Ok, i jedziesz ty. Masz jednego jokera i...
No to co, ja sobie w dwa jokery wezmę, tak żeby tobie też ułatwić.
Mhm.
E, I musiałabym tak raz, dwa i za jeden go wczasnąć.
I za jednego czasnąć. Ja dobieram jedną kartę. Czyli tak, mam dwa jokery.
Mhm. Możesz zrobić to samo, jak możesz.
I tak. Raz, dwa i dostaję jedną bęckę.
I wygraliśmy?
I wygraliśmy.
Jest.
Na to by wyglądało.
<laughs> Super.
Ok, tak by to wyglądało. Red Skull jest najłatwiejszy z tego wszystkiego, chociaż tu nam się akurat udało.
Tak?
No tak.
<laughs> Ale szybko to poszło, nie?
Szybko, no bo to jest szybka, prosta gra, gierka, jak się nie ma tej dużej planszy, tylko jest jakoś tak sensowniej to zrobione.
I w ogóle fajnie jest, jak jest nie dookoła, tylko właśnie w takie ułożenia, więc spróbujcie sobie.
No.
Jest łatwiej, przyjemniej się gra.
Dokładnie. Dobra, to wszystko.
Trzymajcie się i do zobaczenia.
I do zobaczenia.